Czołem.
Czołem, nazywamy się Ramona i jest to kanał Jednym Sercem.
I Janek.
A dziś, w dzisiejszym odcinku chcielibyśmy podzielić się z Wami trzema radosnymi nowinami, z których jedna jest szczególnie radosna, czyli kolejny odcinek serii Co tam u nas? Jesteście ciekawi? Zostańcie z nami. Więc pierwsza nowina, którą chcielibyśmy się podzielić, to gra planszowa. Nasza gra właściwie. Stworzyliśmy grę planszową. Gra planszowa nazywa się LuxEvangelii i przenosi nas do pierwszych wieków chrześcijaństwa. Tam wcielamy się w ucznia Jezusa i naszym zadaniem jest głoszenie dobrej nowiny.
Mieczem i ogniem.
<laughs> Niekoniecznie. Pierwsi chrześcijanie byli znani z miłości, więc jakby też głównym celem właściwie poza głoszeniem dobrej nowiny jest też wzrastanie w miłości do drugiego człowieka i do Boga i rezygnacja z siebie. I tak to byśmy opowiedzieli w skrócie, ale w praktyce jest to gra, w którą dobrze się gra, która jest grywalna, która naszym zdaniem jest bardzo dobrą grą planszową i świetną rozrywką. Jest to gra, która naszym zdaniem ma przesłanie, ponieważ kiedy przygotowywaliśmy tę grę, modliliśmy się dużo, dużo rozmawialiśmy, co wpływa na ewangelizację, co wpływa na skuteczność głoszenia dobrej nowiny, a co w tym przeszkadza. Dużo o tym rozmawialiśmy i chcieliśmy te rzeczy przenieść do gry, ale wiadomo, że w grze planszowej najważniejsza jest mechanika, grywalność i dobra zabawa. Więc ta gra nie jest tego pozbawiona. Dostarcza dużo rozrywki, też dużo w grze, w przygotowaniu jej pomagała nam moja siostra Sylwia, a wiecie, że nie należy do osób szczególnie wierzących, więc mamy to drugą stronę medalu i wiemy, że osoby niewierzące też świetnie się bawią w trakcie tej gry. I jest to takie trochę nasze dziecko. <laughs> I mimo, że wiemy, że sam temat gry, czyli chrześcijaństwo, nie jest teraz najbardziej marketingowym tematem, to bardzo chcieliśmy, żeby inni też mogli zagrać w tę grę. My bardzo lubimy planszówki i bardzo chcieliśmy, żeby ta gra została wydana i już niedługo, myśleliśmy, że zaczniemy jeszcze wcześniej, ale to jeszcze chwilę trzeba na to poczekać, ale już niedługo pojawi się kampania crowdfundingowa, gdzie będziecie mogli kupić tą grę właśnie przez portal crowdfundingowy, to będzie Wspieram to albo inny podobny. I będziecie mogli jakby kupić ją w przedsprzedaży przez ten portal, czyli wesprzeć nas, już opłacić tą grę, a dostaniecie ją, jak ją wydamy. Więc to jest taka kampania, do której serdecznie zapraszamy. Niedługo się pojawi, więc obserwujcie nas, niedługo pokażemy Wam więcej.
Gameplay.
Tak, <laughs> tak niedługo też nagramy. Jeszcze musimy po prostu przygotować jakieś dodatkowe materiały, żeby z tym ruszyć. Ale już znajdziecie Materiały na naszej stronie ewangelizujemy.pl, bo założyliśmy naszą stronę pod wydanie tej gry. Będzie to nasze wydawnictwo i planujemy już po wydaniu tej gry wydawać też książki dla dzieci przede wszystkim, ale też inne gry, więc
A wszyscy dziećmi jesteśmy, więc dla nas wszystkich.
tak. Więc mamy dużo pomysłów na kolejne jakieś pozycje, ale ta gra jest tą pierwszą pozycją i bardzo się z tej gry cieszymy. Także zapraszamy na tą stronę, żebyście zobaczyli więcej informacji, jakieś grafiki, które są już dostępne. Serdecznie Was zapraszamy. I druga nowina. To jest nowina, to jest nasz kolejny projekt. W związku z tym, że założyliśmy firmę, też rozpoczęliśmy kolejny projekt. Jeśli chodzi o tę grę planszową, to pracowaliśmy nad nią już ponad 2 lata.
Długo, oj długo.
A pomysł w sercu, żeby zrobić grę, mieliśmy w sumie od początku małżeństwa prawie. Bardzo długo. A ten drugi projekt w sumie przyszedł do nas tak znienacka i bardzo szybko wzięliśmy się za realizację i jest to projekt marki odzieżowej. Tak, każdy youtuber powinien mieć swoją markę odzieżową. Przecież. No ale postawiliśmy nie na to, że będzie to marka związana z nami, ale będzie to marka dla kobiet w ciąży i kobiet karmiących. Będzie się nazywała Błogosławiona, bo wierzymy, że kobiety, które są właśnie w ciąży, w stanie błogosławionym, że to jest szczególny czas, w którym są błogosławione, w którym są szczęśliwe, w których Bóg obdarza ich szczególnym błogosławieństwem. I dlatego marka będzie się nazywała Błogosławiona. I będą to ubrania dla kobiet w ciąży i kobiet karmiących. Będą produkowane w Polsce, już są produkowane, tak? W tym momencie są produkowane w Polsce, są szyte. Już za kilka dni powinny pierwsze produkty pojawić się na stronie. Na stronie błogosławiona.pl i też zdjęcia możecie zobaczyć na naszym Instagramie błogosławiona.pl, tak samo się nazywa, tak? Już zdjęcia pierwszego prototypu będziecie mogli tam zobaczyć. I dlaczego akurat taka marka? Ja jako kobieta karmiąca 2 lata, a nie już prawie, wiem, że ubrania, które z jednej strony są z naturalnych i dobrej jakości materiałów, z drugiej strony umożliwiają karmienie i są wygodne, są bardzo ważne. I mam w tej chwili bardzo dużo pomysłów na projekty ubrań, które będą mogły się znaleźć. Zaczynamy powoli, bo jest to też duża inwestycja dla naszego małego budżetu domowego, więc zaczynamy z jednym modelem bluzy w 3 kolorach i z jednym modelem koszulki. Także model bluzy już możecie zobaczyć na zdjęciach, zdjęcia prototypu, ale za kilka dni, naprawdę za kilka dni powinna ruszyć sprzedaż, więc obserwujcie nas. Obserwujcie nas na Instagramie, szczególnie na Facebooku, ale także tutaj będziemy Was informować o tym, co dalej się dzieje.
I <laughs> trzecia wiadomość. I trzecia wiadomość jest po części związana z tą drugą, bo mówimy o ubraniach dla kobiet w ciąży. Więc tą dobrą wiadomością jest to, że spodziewamy się dziecka.
Z kim znowu?
<laughs> Koniecznie chciał tak zażartować. Spodziewamy się dziecka. Już jestem, wydaje mi się, że w którymś tygodniu, około 18.
W kolejnym miesiącu ciąży.
Zawsze zapominam. Także termin mam na 1 lipca, także już za kilka miesięcy, już za niecałe 6 miesięcy pojawi się kolejny członek naszej wielkiej ekipy ewangelizacyjnej, naszej rodziny i bardzo już od dawna chciałam się z Wami podzielić i tutaj, i na Instagramie tą wiadomością, ale mieliśmy bardzo dużo pracy ostatnio, dużo projektów fundacji, projektów wspólnoty, także jeszcze szlifowaliśmy te projekty, o których Wam się powiedzieliśmy i tej pracy było bardzo dużo, ale na szczęście nareszcie możemy się z Wami podzielić tą naszą radością, która od jakiegoś czasu sprawia uśmiech na naszych twarzach. I za co dziękujemy bardzo Bogu. Cieszymy się, że udało się dotrzeć z tymi projektami, o których Was wspomnieliśmy do tego etapu, że udało się właśnie powiększyć naszą rodzinę kolejnego członka. Także bardzo się cieszymy. Jest to czas, jak widzicie, dla nas ogromnego błogosławieństwa, ogromnej radości.
Ale i pracy.
Ale i praca, tak, ale praca też jest błogosławieństwem. I to są te trzy wiadomości, którymi bardzo chcieliśmy się z Wami podzielić. Teraz też na tym kanale w ostatnim czasie było kilka kontrowersyjnych odcinków, które w zamierzeniu wcale nie miały być kontrowersyjne, ale ostatnio nawet śmiałam się do Janka, że cokolwiek powiemy, to będzie kontrowersyjne. <laughs> Że tacy jesteśmy chyba. Ale teraz zamierzamy przede wszystkim, żeby więcej odcinków było duchowych, ale także takich lifestyle'owych o naszym życiu, o naszej rodzinie, o tym, co się u nas dzieje. Też chcielibyśmy, żeby takie odcinki się pojawiały. Też ostatnio ze względu na to, że było bardzo dużo, jak widzicie, w naszym życiu, też dużo projektów fundacji, dużo różnych dodatkowych rzeczy, doktorat. To mniej odcinków byliśmy w stanie nagrać. Też Ania jest w takim wieku, że ekstremalnym sportem jest nagrywanie odcinka z dwulatką, jest tylko wtedy, kiedy śpi, a nie śpi jakoś super dużo. Możemy nagrywać i też dlatego <laughs> tak to wygląda. Ale tych odcinków pojawi się więcej. Zapraszamy do tego, żebyście trwali z nami, żebyście oglądali te odcinki, żebyście też zostawiali komentarze, co byście chcieli usłyszeć, nad czym powinniśmy popracować, bo takie komentarze też są dla nas bardzo cenne, bo jak widzicie, wszystkie te projekty, które robimy, czy fundacją, czy tą firmą, którą założyliśmy, zarówno ta gra, jak i ta marka odzieżowa, tworzymy to, bo chcemy, żeby tworzyć coś, co będzie wskazywało na Boga. Staramy się, oczywiście jesteśmy tylko ludźmi i potykamy się, nie jest to wszystko tak super, jakbyśmy chcieli, ale naprawdę się staramy, żeby Bóg był na pierwszym miejscu, żeby w naszych odcinkach, na naszym kanale, także przez te dzieła, przez wydawanie tej gry, tworzenie tego wydawnictwa, które naprawdę ma wielką wizję, jak go będziemy tworzyć, tej marki odzieżowej. Te wszystkie projekty są po to, aby głosić, jaki Bóg jest dobry, jak kocha każdego człowieka.
Jak jest przy każdym człowieku, jak naprawdę troszczy się o niego i mimo to, że każdy z nas jest grzeszny i mimo to, że każdy z nas ma słabości i naprawdę nawet nam zdarza się czasami zamiast głosić go, to rzeczywiście dostajemy komentarze, że ludzie przestali wierzyć po naszym odcinku, zdarzyło się, że nie przestali wierzyć, ale odeszli od kościoła, bo coś powiedzieliśmy. Także mimo, że jesteśmy słabi, to Bóg nas kocha i jest przy nas. Co więcej, zesłał swojego Syna Jezusa Chrystusa, który umarł, naprawdę umarł za każdy nasz grzech, umarł, abyśmy my mogli żyć. I możemy naprawdę każdego dnia wybierać Go jako naszego jedynego Pana i Zbawiciela. A z Nim życie jest lepsze. I my tego mega doświadczamy, życia z Nim i ogromnej ilości błogosławieństw, które spada na nas każdego dnia. I chcielibyśmy, żebyście i wy tego doświadczyli, więc zapraszajcie Jezusa do każdej chwili, do każdego projektu, zapraszajcie Ducha Świętego. Gwarancja. Efekty gwarantowane.
Z Bogiem zawsze łatwiej.
Efekty gwarantowane. Także Pismo Święte o tym mówi. Dobrze, dziękujemy bardzo za uwagę, dziękujemy, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Zostawiajcie kciuki w górę.
Tu, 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 tu.
Chyba okej, nie?
Tu, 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 tu.